Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania idealnego życia. Wyzwania, w którym skupiamy się na życiu jednego sima od momentu jego narodzin aż do śmierci. I jesteśmy, jesteśmy u naszych dziewczyn, które są właściwie w samym środku y, kryzysu małżeńskiego. Y, Kira w ostatnim odcinku podejrzewała May o zdradę. May oczywiście wszystkiemu zaprzeczyła. O matko dziewczyno, weź spróbuj tutaj, poproś May o masaż pleców. Tak, ty ją bierzesz na ręce taką ciężarną. <laughs> Podziwiam cię, ale May ostatnio pakuje, więc w sumie jej się nie dziwię. Dobrze, dobrze. Słuchajcie, zaczął się poród. Tak, zaczął nam się poród. Eee, włączę tutaj nam jakąś, zmienię stację na b, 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 coś bardzo spokojnego, na lekką muzykę. Niech poleci nam tutaj lekka muzyka. Eee, zaczyna nam się poród. Postanowiłam, że żeby, wiecie, zrobić coś innego, coś inaczej niż zwykle. Mieliśmy ostatnio bardzo, bardzo dużo tych porodów w szpitalu, więc tym razem postanowiłam, że będziemy mieli poród domowy. Ostatnio Kira miała taki dosyć ekspresowy poród dziecka z, e, powiedziałabym, próbówki. O matko, odeszły jej wody! <laughs> A ja tu pierdzielę głupoty. Wody ci odeszły, słonko. Boże, masz ból skurczowy. Co to będzie, co to będzie? O nie, a Emily rusza się ząb. Skarbie, z zębem sobie poradzisz. Ząb ci sam wypadnie. W wypadnięciu tego dziecka z brzucha trzeba będzie trochę pomóc. E, tak, do tego, żebyśmy rodzili w tym oto basenie. O, możemy się przytulać z, e, z partnerem, ale w międzyczasie poćwiczmy jeszcze trochę. Czy my możemy w ogóle przebrać się w jakiś taki strój bardziej? Czy my mamy jakiś strój kąpielowy? Dwuczęściowy? Mamy ten. Dobra, ja jej zaraz, wiecie co, zaraz jej dam jakiś, bo to jest jednoczęściowy, zaraz jej dam jakiś dwuczęściowy. Póki co, niech ona sobie trochę poćwiczy. Słonko, po co ty tu przyszłaś? Przyszłaś potańczyć. <laughs> Matka będzie rodziła, a ta tu wywija. Boże, w wodach, które jej odeszły. Skarbie, nie, nie rób tego, proszę cię, wytrzyj to. Bądź dobrym dzieckiem. E, I idź może zajmij się swoim e, młodszym braciszkiem. E, skarbie, ty sobie użyj pieluszki. Nie krępuj się. Ty tak w ogóle, słonko, e, może nie budź go, e, może zaniepokojona, czy możesz zadzwonić? E, zadzwoń Zaplanuj wizytę z noclegiem. Po, czy to są minimum trzy noce? Dosłownie na y, jedną, na dwie noce. Niech Akemi do nas przyjdzie. Zadzwoń do babci. Y, dobrze, dobrze. Wszystkie wydarzenia zostaną przerwane. Zadzwoń do babci, powiedz: babciu, mama rodzi, pilnie potrzebna pomoc. Teraz nie mogę przestać tańczyć. Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że potrzebujemy <laughs> pomocy. Spróbujemy dać rozpocznij poród domowy. Kira zaczyna rodzić. Przygotuj się do jej porodu domowego, kupując basen porodowy lub poduszki porodowe. My zdecydowaliśmy się na basen. Czynności takie jak ćwiczenia oddechowe, kąpiel lub ćwiczenia na piłce porodowej pomogą jej opanować bóle skurczowe i przyspieszyć e, rozwarcie. Skarbie, ale ty naprawdę... <laughs> Nie, ja doceniam to, doceniam. E, posłuchaj. E, poproś o pomoc w jeździe na rowerze swoją babcię. Babcia się tobą tutaj zajmie, będzie ci pomagała. E, ty, skarbie, jesteś głodna, ty zgłodniałaś, przyszłaś sobie churrosy jeść. Dobrze, zjedz sobie, tak, zjedz, chociaż ty tymi churrosami to się nie bardzo najesz, e, ale niech ci będzie. Boże, biedactwo. Tak, babcia przyszła z torbą, pomoże nam tutaj w międzyczasie, bo nam się zachciało postępowego rodzenia w domu. Może nie takie, nie tyle postępowe, co trendy, więc poćwiczmy sobie jeszcze troszkę, jak tylko zjemy i znowu poprośmy. Boże, a May tylko, May jedyne co robi, to biega i panikuje. Biega i panikuje. Chciałaby coś poczytać, chciałaby przewinąć Noa. Czy to oznacza, że Noa się zwalił w pieluszkę? Chyba nie jest aż tak źle. Dobra, ona będzie biegała. Tak, tak, tak. A ty tutaj ćwiczysz, biedactwo, dobrze. Biedna. <laughs> Matka May tylko lata w tej z powrotem i postanowiła, że pójdzie spać. Zdrzemnij się. Jest flirciarska i kolejna, która będzie mi tutaj tańczyła. Już pora. Staranie się o dziecko, ból skurczowy. Okej, troszeczkę jej to mija dzięki temu. Rzeczywiście. Ja oczywiście link do moda zostawię Wam w komentarzu. Bardzo często o niego pytacie. Ja go bardzo lubię. Jest naprawdę game changing. Tak, chyba zaraz wyłączę tą muzykę, bo wszyscy tu po prostu komedia. Jeszcze babcia niech zacznie grać na, na fortepianie, a ta się tu męczy. Ona powinna ich tu zatłuc wszystkich, naprawdę. Porozmawiaj z May o tym, że no, to, to chyba nie pora. Poproś ją o, o masaż pleców jeszcze raz. A słonko, a ty gdzie idziesz? Baw się lalkami. Czy możesz w ogóle... Przywitaj Akemi.
E, I może zaproś babcię tutaj do zabawy w międzyczasie. Baw się lalkami z Akemi i z małym Noa. Możemy go wziąć? Dobra, on śpi, więc nie możemy. Idź tam pobawić się. Jejku, biedna ma znowu te bóle skurczowe. Czy, czy możemy znowu, może zamiast ćwiczyć, spróbujemy poprzytulać się z partnerem. Może to coś nam da, a ta muzyka mnie irytuje. Domyślam się, że ją chyba też. Czy jest tu coś bardziej takiego, e, nie wiem, <laughs> cokolwiek? Muzyka romantyczna do porodu.
Homerey.
Idziecie, dziewczyny? Chodźcie, może to coś wam pomoże. Właściwie to głównie tobie może to coś pomoże. Chodźcie tutaj, zobaczymy. Pierwszy raz tak w ogóle przeprowadzam ten poród w basenie, ale widziałam, że, yy, że animacje ma urocze. Ale to jest po prostu przeurocza y, interakcja, animacja. No przecudnie to wygląda. No myślę, że trochę ulgi jej to da. Mam przynajmniej taką nadzieję. Y, I że będziemy mieli... Do porodu w wodzie potrzebna jest położna lub sim z karierą. Czy w ogóle gdzie jest nasza położna? O matko, ona jest wycieńczona. <laughs> Skurcze simki o imieniu Kira nasilają się w miarę postępu porodu. Każdy skurcz jest gorszy od poprzedniego. Czuje się przytłoczona ogromem ból, bólu i z trudem udaje jej się skupić na czymkolwiek. Ojej, no mama przyszła, mama przyszła, więc przyszła nas trochę wesprzeć chyba. Ojojoj. E, weź spróbuj poćwiczyć, słonko, spróbuj jeszcze trochę. Słuchajcie, jest i nasza położna, zadzwoniłam po nią, przyszła do nas Debra i jest ona, <laughs> uwaga, miłośniczką teorii spiskowych. Nie wiem, czy lekarz y, i miłośniczka teorii spiskowych to jest dobre połączenie, no ale dobrze, dobrze. Tętno dziecka brzmi normalnie, a ty wykonujesz wspaniałą pracę. Nie zastanawiaj się zbytnio, najlepiej poczuć swoją drogę przez poród, niż myśleć o niej. Nie mam pojęcia, o co ci chodzi, ale e, czy mogłabyś sprawdzić rozwarcie, kiedy będziemy rodzić, bo e, <laughs> aż May, May się już znudziła. Zadyma jest po prostu dobrze, że wypadło nam to e, w dzień wolny tak naprawdę. Wszyscy mogą zostać w domu. E, ale czy tak, czy, czy mógłbyś poprosić babcię, żeby ci e, zmieniła pieluszkę, pomoc? Poproś o zmianę pieluszki. Słonko, my idziemy sprawdzić rozwarcie, czy mama będzie już rodziła. Powiem wam tak, dobra wiadomość jest taka, że mamy cztery centymetry, czyli <laughs> jesteśmy w połowie drogi. Zła jest taka, że Kira właśnie straciła przytomność w łazience. Matko, ona jest...
Ona jest po prostu śpiąca. Moje dziecko jest śpiące, niech ona się zdrzemnie. No ja nawet nie wiem, czy to jest fizycznie możliwe zdrzemnąć się, kiedy ma się skurcze. Ludu! O co tu chodzi? Dlatego ona straciła przytomność, biedna. I liczę, że jesteśmy już bardzo, bardzo blisko tego porodu, że to już takie nasze ostatnie dosłownie e, chwile męczarni, bo powiem wam szczerze, e, w tym modzie, jak sobie zaznaczycie normalny poród, nie przez maszynę, no to ten poród potrafi z półtora dnia trwać. Ojej, <laughs> Boże, tak mi jest jej szkoda. Kira mi już dosłownie z trzy razy zdążyła y, stracić przytomność y, z bólu, tak się domyślam. Y, sprawdzamy, jak tam, matko, rzęsy jej się zgliczowały, jak tam rozwarcie, czy już jest dobrze, czy, czy już się... siedem centymetrów, po prostu zaufaj procesowi, robisz świetną robotę, ale urodzić dziecka nie mogę, więc jeszcze nie jest tak dobrze. Mam ochotę na nią krzyczeć. Weź, poćwicz jeszcze, Boże, biedne dziecko. Guys, jest dosłownie trzecia nad ranem, tak, ona dalej się męczy, znowu straciła przytomność z bólu. E, ta babka, ta y, miłośniczka teorii spiskowych, to jest jakaś sadystka, no ale <laughs> nic, nic nam nie zaproponowała, żadnych środków przeciwbólowych. Prosimy ją, żeby jeszcze y, sprawdziła, co u dziecka, czy wszystko z nim w porządku, wszystko idzie dobrze, robisz dobrą robotę. Y, poprosimy ją jeszcze raz, żeby sprawdziła nam rozwarcie, czy już wreszcie do czegoś dojdzie. O matko, to jest dramat. May w międzyczasie czyta sobie książkę i zrobiła się flirciarska. Ja w ogóle nawet nie wiem, jak ona w tych okolicznościach może być flirciarska, ale jest tutaj z nami dzielnie, mimo że też już jej się chce spać. Towarzyszy nam tutaj, no chyba nie chce nas zostawić z Debrą, która jest dosyć podejrzana i przyszła do nas w różowym fartuchu. Nie to, żebym coś miała do różowego. Okej, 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 widzę główkę dziecka, masz pełne rozwarcie. Jeśli chcesz urodzić w wodzie, teraz jest dobry moment. Urodź dziecko, urodź dziecko i najedz się po tym. Ale tak z drugiej strony Debra jest dosyć, dosyć dobrze ubrana. Porozmawiaj z Debrą. Nie, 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 nie przytulaj się z partnerem. Chciałam, żebyś urodziła. Kto ci tutaj stanął? Czyżby ta piłka? Idziemy. Słuchajcie, rodzimy. Oto ten moment. Odłóż książkę. Eee, czy my możemy jej w ogóle w tym jakoś pomóc? Jejku, biedna.
Czy my tu... Jest! Panika przyszłego rodzica! O nie, coś jej się z rzęsami stało, najgorzej! Dasz radę, Kircia. Dasz radę. Rodzimy. Rodzimy, słonko. Boże, ona jest wycieńczona po prostu, głodna, potrzebuje rozrywki, ale wiecie co to jest? Yy, tak, to jest... <laughs> To jest dosyć realistyczne. Jest już przygotowana kołyska, zaraz wyjdzie maluch. Przypominam, że mamy synka. Pełne wzruszenia. Uda się, uda się. May, May nic, May tylko patrzy przerażona. O mój Boże, co tu się dzieje? Co tu jest gra? Ne, mamy dziecka. Mamy dziecka, chciałam go nazwać... E, mamy dziecka, mamy ch- synka. <laughs> Ja już z wrażenia te emocje. Czuję się, jakbym to ja z nią tam półtora dnia rodziła. Nie no, żartuję. Myślę, żebym tego nie przeżyła. Nazwiemy go Ren. Mamy chłopca i to tyle. Jej! Jest i maluch. Ojojoj, słodziaczek, ciekawe do kogo podobny. No pokaż się, Boże, jakie to urocze. Ojejku. Przesłodkie. Ojojałam się. Aż z wrażenia mówiłam dziwne rzeczy. Bardzo dziwne. Debra chyba jest zdecydowanie pod wrażeniem <laughs> całego tego porodu. Kurczę, powiem wam, to jest przeurocze. Częściej chyba będę korzystała z tej opcji. Póki co, no jeszcze taki przeuroczy moment. Zostaw tą Debrę. Poprzytulajcie się trochę z maluszkiem. No, maleństwo już wylądowało i mam dla was złą wiadomość. On chyba... Czy on ma rude włosy? Czy tam mu przyśwituje rudy? Czy Ren będzie miał włosy po mamie? Czy po drugiej mamie? <laughs> I po której tak na... Tak, ty, skarbie, zasłużyłaś. Ty idziesz po prostu spać. Nic innego cię nie interesuje. Słońce, ty musisz to wszystko posprzątać i tak, tak, pobamsować, dokładnie. I ogarnąć twoje dziecko. No, ja widzę, tak, jesteś radosna, chce ci się siku, świetnie. Dobrze, Kircia się ogarnia. Nie wiem, czy my mamy tą panią wyprosić? Czy... Chyba tak, chyba dajemy odwołaj i tyle. Później może naszego maluszka zmienimy mu strój na jakiś fajny. Niech będzie pandemonium. <laughs> Brzmi to całkiem spoko. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy, Debro. Dwa tysiące! To samo dziękuję nie wystarczy? Debra! Ty szarlatanie, ty!
Fanka teorii spiskowych, no! Się znalazła. Boże, czy te dzieci w ogóle są e, zadbane? Nie mam zielonego pojęcia, ale May idzie spać, bo jest padnięta. E, babcia nam pomaga. Ty, słonko, też idź spać. Oj, dzieci to nam już wystarczy. E, słonko, ja wiem, ty jesteś głodna, przyszłaś wszystkim o tym powiedzieć, e, ale czy jest tu coś do zjedzenia? Oczywiście, że jest, więc nie wiem, po co zawracasz głowę swoim mamom. I tak, dziewczyny śpią w najlepsze. E, mały Noa tutaj. E, czas, wy... tak, lubi pracować nad sprawnością fizyczną, zdecydowanie. E, malutki Noa zaczepia tutaj babcię, potrzebuje troszeczkę uwagi od niej. E, poznaj nowe rodzeństwo, słodziaku. No oczywiście, że tak, możesz iść. Poznaj swojego braciszka, jak najbardziej. To w takim razie już zostaw tutaj babcię. Idź poznać nowe rodzeństwo. Widzisz, też jest tak samo ubrany na zielono jak ty, mały potworku. E, czy możesz go jakoś zabawiać? E, no i rozmawiać. No, tańczy. <laughs> Słodziak, nie wiem, czy mu się to podoba. Chyba mu się nie podoba ten temat. Czy mógłbyś w ogóle babcię poprosić o coś do jedzenia? Pomoc. Poproszę o jedzenie. Myślę, że babcia coś nam da do jedzenia. Proszę, już tutaj się przebrałeś ze swojej piżamki, słodziaku. W międzyczasie, ty młoda damo, ty chyba powinnaś zasuwać do szkoły. Czy ty tu masz iść do szkoły podstawowej? Tak. Nowe rodzeństwo. Emily tonie we łzach po poznaniu nowego rodzeństwa, którego wcale nie chciała mieć. Ostatni dzień na wypełnienie postanowienia. Matko, ty chciałaś poprawić oceny. Może się uda. Zobaczymy. Spróbuj skupić się na tym i uczyć się pilnie. Może uda ci się poprawić oceny. Jak nie, no to będziesz podwójnie smutna po prostu przez to. Ja pierdzielę. No nic. Co wam powiem? Mały Ren sobie tu śpi. Nie, on czeka. Ta mała bestia czeka po prostu na odpowiedni moment, żeby wybuchnąć i obudzić swoje mamy. Za to Noa ma nastrójnik. Noa nie może się doczekać zabawy z nowym rodzeństwem. Także wzmacnia mu szczęśliwy plus dwa. Miłość dziadków! Ojoj, nie ma to jak dziadkowie. Noa cieszy się, że mogli przyjechać. Może nawet dostanie od nich trochę słodyczy. Co to za... Czy ty... Czy jest tu... Gdzie ona jest? Nie no, chyba jej tutaj nie ma. E, słonko.
Będę dzisiaj asystować Słonko, ale to już po, po wszystkim. No dobrze, dobrze. Czy ktoś nas stąd wyciągnie tak w ogóle? Yy, na pewno nie Debbie. Emily poprawiła swoje wyniki! Jej! Czyli udało nam się na ostatnią chwilę! Super! Nie wiem, jakim cudem teraz nam to pokazuje, ale okej. Dobrze, gdzie jest babcia? Gdzie jest babcia? Czy babcia poszła spać po prostu? E, wchodząc do klasy, Emily zdaje sobie sprawę, że nadszedł termin oddania pracy, którą powinna zacząć kilka tygodni temu. Emily spogląda na plik papierów piętrzący się na biurku nauczycielki. Wystarczy kilka minut sam na sam z oddanymi pracami. Czy Emily spróbuje skopiować pracę kolegi, czy powie prawdę? Ja myślę, że ona w tym momencie jest taka troszeczkę przytłoczona tym wszystkim, bo pamiętajmy o tym, że May z, z Kirą tak niezbyt dobrze się ostatnio dogadywały. May oddalała się od swojej żony, Kira była podejrzliwa. Myślę, że mogło w pewien sposób się to właśnie odbić na Emily. Ona jest ogólnie pilną uczennicą, ale sama sytuacja w domu spowodowała, że, że Emily po prostu nie zrobiła tej pracy. Przez to wszystko. Tutaj kłótnia mam, tutaj ciąża, tu poród i wymknęło się to gdzieś tam spod kontroli. A z drugiej strony ona miała postanowienie, że chciałaby poprawić swoje oceny. Więc nie sądzę, żeby chciałaby teraz wyznać prawdę, dokładać stresu swoim rodzicom, mimo że to nie jest tak naprawdę jej wina. No każdemu może się zdarzyć i będzie próbowała odpisać od kolegi. Nauczycielka jest zajęta pisaniem na tablicy. Emily wsuwa pod koszulę zabraną z góry stosu pracę i wychodzi do łazienki. Po kilku minutach, dokonując paru zmian w doborze słów, otrzymuje całkiem przekonującą kopię pracy, którą umieszcza w swoim tornistrze. Ładnie. No niedobrze, że tak zrobiła, no ale no uszło jej to na sucho. Mamy się nie dowiedzą, gdzie jest babcia. I w międzyczasie patrzcie, co mi wyskoczyło. Pawia choroba. Emily się pochorowała i zwymiotowała na szkolnym korytarzu, na oczach innych uczniów. Teraz jest u pielęgniarki. Myślę, że to chyba ze stresu. Jednak e, stres ją dopadł. E, myślę, że damy, co bym powie- co by powiedziała Kira, one mają taką bliską ze sobą relację rodzicielską, e, czułą chyba nawet, chociaż nie jestem pewna, czy to nie z małym Noah. Wydaje mi się, że z obiema, z obojgiem dzieci. E, damy przeprowadź kompleksowe badania lekarskie. Myślę, że to by zrobiła. No i co, skoro już wstałaś, to weź, wyjmij tego malucha, bo babcie gdzieś babkę wcięło. <laughs> <laughs> Nie wiem, gdzie jest babcia. Nakarmiła młodego i wyparowała. Słuchajcie, ale myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Wiem, że taki zmarnowany na ten poród domowy. Ale myślę, że dla tych z Was, którzy nie znacie tego moda, było to też takie ciekawe, praktyczne spojrzenie na niego, jak wygląda. No, zajmuje długo. Więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego odcinka i pa!